Amen. Ewangelia na niedzielę, Ewangelia na święta. I przed nami kolejna niedziela, 26. niedziela okresu zwykłego. I kolejny tekst będziemy w niedzielę słyszeć podczas lektury Ewangelii z Ewangelii Świętego Mateusza. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 21, wersety 28-32. I znowu proponuję, abyśmy otworzyli nasze Biblię, bo tym razem konieczne będzie zobaczyć cały ten rozdział 21, przynajmniej po redakcyjnych tytułach, aby zrozumieć tę przypowieść o dwóch synach, którą Jezus kieruje do arcykapłanów i uczonych w piśmie, bo bez tego szerszego kontekstu ten tekst może być naprawdę nam obcy i niezrozumiały. A więc otwieramy nasze Biblię, Ewangelię Świętego Mateusza, rozdział 21, wersety 28-32. Od razu zobaczymy w tym tekście, podkreśliłem, czy kolorami zaznaczyłem dwa pytania, które jak zwykle pytania w Ewangelii są ważne i trzeba na nie umieć odpowiadać także. A więc to zaznaczyłem. No i zaznaczyłem oczywiście nasze magiczne słowo amen, które w tym tekście pada i jest to wielka przyjemność, że AMENblog promuje także słowo amen po grecku. Dobrze. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 21, wersety 28-32. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. On odpowiedział: Idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, amen lego himin, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Ten nasz tekst zaczyna się od słów: co myślicie? A więc Jezus nie tylko opowiada przypowieść, ale chce, żeby słuchacze byli bardziej zaangażowani i ocenili tę historię.
A więc najpierw zobaczmy ten kontekst pokrótce 21 rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus przychodzi, jesteśmy w Jerozolimie. Najpierw mamy uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy, potem mamy ten gest, który wywołuje skandal, czyli oczyszczenie świątyni. Ta świątynia przestała służyć w odkrywaniu woli Boga, ale stała się kupczeniem, jaskinią zbójców. Potem mamy opowiadanie, że Jezus wraca, jest nieurodzajne drzewo figowe. To drzewo figowe nieurodzajne to symbol Izraela, kultu świątynnego, dużo liści, ale brak owocu. I gdy wraca Jezus do świątyni, pada to pytanie ze strony arcykapłanów i uczonych w piśmie o władzę, o autorytet Jezusa. Jakim prawem to czynisz? Kto ci dał taką władzę? Jezus odpowiada też pytaniem. Zadam wam najpierw jedno pytanie. Jeśli mi odpowiecie, ja wam odpowiem. Jakim prawem to czynię? Skąd pochodził chrzest Jana? Z nieba czy od ludzi? I pamiętamy, że oni po naradzie mówią, że najlepiej odpowiedzieć nie wiemy. Skąd pochodzi ta władza i autorytet, którego już nie mają arcykapłani uczeni w piśmie? Tak się kończy kazanie na górze, 7 rozdział. Gdy Jezus skończył przemawiać, tłumy zdumiewały się Jego nauką. W Jego mowie była bowiem niezwykła moc, jakiej nie posiadali ich nauczyciele pisma. A więc ludzie odkrywają tę moc, autorytet Jezusa. A na zakończenie Ewangelii w 28 rozdziale czytamy: otrzymałem pełną władzę w niebie i na ziemi. Jezus ma władzę. Dobrze, i następnie mamy przypowieść o dwóch synach i przypowieść o zbuntowanych dzierżawcach. W tym kontekście polemiki Jezusa z arcykapłanami uczonymi w piśmie. Ta przypowieść dzisiejsza o dwóch synach, którzy są zaproszeni przez ojca, by pracować w winnicy, skierowana jest do kapłanów, starszych przywódców religijnych, ale dzisiaj pamiętajmy, ta przypowieść jest skierowana do nas. Znowu winnica. W zeszłym tygodniu, w niedzielę, rozważaliśmy przypowieść o robotnikach pracujących w winnicy. Druga przypowieść o winnicy to właśnie ta dzisiejsza o dwóch synach. I trzecia przypowieść o winnicy to o morderczych dzierżawcach. Winnica, która w Starym Testamencie była symbolem narodu wybranego.
Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów, zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Dobrze wiemy, że w winnicy pracowali robotnicy, słudzy, a nie synowie właściciela. Ale właściciel chce, żeby właśnie jego synowie, dzieci poznały winnicę, pracę w winnicy, dynamikę, żeby współpracowały z nim w winnicy. Współpracować w dziele Boga. Winnica w chrześcijaństwie staje się symbolem wspólnoty Kościoła, dynamiki wiary, relacji człowieka do Boga. Wystarczy przypomnieć sobie 15 rozdział Ewangelii Świętego Jana, ta piękna alegoria o krzewie winnym. Dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Dziecko. Teknon to wyraz także czułości, ale pokazuje też zależność. Innymi słowy moglibyśmy przetłumaczyć jako potomek. I pierwszy mówi: idę, panie. Dosłownie mówi: ja obecny jestem gotowy. Ego kyrie, ego czyli ja, kyrie, panie, bo pan, ojciec, a więc jest jakaś gotowość, jest szacunek. Ale nie poszedł. Jest drugi, który odpowiada ostro od razu, nie chcę. Ale później opamiętał się i poszedł. A więc pierwszy rzuca słowa na wiatr. Nie idzie za tym, co powiedział. Czytamy w księdze proroka Izajasza, 29 rozdział, a Pan mówi: przecież ten lud zbliża się do mnie tylko ustami i czci mnie tylko wargami, lecz jego serce jest daleko ode mnie, jego cześć dla mnie to tylko ludzkie nakazy i pouczenia. Czy w Ewangelii Świętego Mateusza w 7 rozdziale w Kazanie na górze czytamy: nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W tym owym dniu wielu powie mi: Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy w imię Twoje? W Twoje imię wyrzucaliśmy demony i w Twoje imię dokonaliśmy wielu niezwykłych czynów. A wtedy im powiem: nigdy was nie znałem, odejdźcie ode mnie wy, którzy postępujecie niegodziwie. A więc to przykład tego pierwszego syna, dziecka, który mówi: tak, Panie, ale nie idzie do winnicy. Jezus podsumowuje tę przypowieść, pytając się oczywiście, który wypełnił wolę Ojca. Oni od wiele razu mówią, że ten, który się opamiętał i poszedł. Zaprawdę powiadam wam, podsumowuje Jezus, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście.
Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. A więc mamy z jednej strony kapłani, uczeni z ludu, starsi, którzy się uważają za autorytet. Oni definiują, jak człowiek ma się zbliżyć do Boga, ale gdy jest ta okazja zbliżenia się do Boga, oni ją lekceważą. Natomiast z drugiej strony mamy przykład celnicy i prostytutki. To właśnie grzech świata męskiego i żeńskiego, byśmy mogli powiedzieć, czyli pewna całość. To dwie grupy najbardziej poniżane przez religię żydowską. Celnicy i prostytutki. Wy nie uwierzyliście, oni uwierzyli. I zróbmy nasze podsumowanie tego tekstu. Pierwszy punkt to właśnie to pierwsze słowa Pana Jezusa. Co myślicie? Jesteśmy ciągle zapraszani do lektury zaangażowanej Słowa Bożego. Muszę zająć stanowisko, muszę na to Słowo Boże odpowiedzieć. Bóg do mnie mówi, Słowo Boże prowadzi do dialogu. A więc muszę moim życiem, decyzjami, wyborami odpowiedzieć, osądzić i żyć tym Słowem. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Zobaczmy, że to jest sens naszego życia. Pełnić wolę Ojca. To jest nasze zadanie. A więc Bóg nas zaprasza do współpracy. Czy podejmuję tę moją współpracę z Bogiem w tej przestrzeni, do której jestem powołany? Opamiętać się. Trzecia podpowiedź. Metamelomai. Opamiętać się. Ciekawe, że to słowo pada trzykrotnie w Ewangelii Mateusza. W naszym opowiadaniu dwa razy. Mówi się o dziecku, które się opamiętało. Faryzeusze i uczeni w piśmie i arcykapłani nie opamiętali się. I trzeci raz to słowo pada w 27 rozdziale, gdy jest mowa o Judaszu. A więc popatrzmy, Judasz się opamiętał, dziecko się opamiętało, ale przywódcy żydowscy nie opamiętali się. I wreszcie jest to opowieść o wierze. Uwierzyli i nie uwierzyli. Uwierzyli celnicy i prostytutki, nie uwierzyli arcykapłani i starsi ludu. A więc jest mowa o wierze, o ufności dziecka do ojca, o zaufaniu. Od niej zależy, czy pójdę do pracy w winnicy. Jeszcze może prowokacyjnie na temat tego słowa opamiętać się. Czyli także możemy to przetłumaczyć jako zmienić zdanie, żałować, pokutować. Ale to nie tylko wymiar nawrócenia, ale także pewnego rozeznania, do którego jesteśmy stale zapraszani. I może troszkę otwieramy nasze horyzonty. Przeczytam fragment, zobaczymy fragment z adhortacji apostolskiej Ewangelii Gaudium papieża Franciszka, punkt 43.
W swoim nieustannym rozeznawaniu Kościół może także dojść do uznania swoich zwyczajów niezwiązanych bezpośrednio z rdzeniem Ewangelii. Niektóre z nich są bardzo zakorzenione na przestrzeni historii, które dzisiaj nie są już interpretowane w taki sam sposób i których przesłanie zwykle nie jest właściwie odbierane. Mogę ono być piękne, ale dzisiaj nie oddają tej samej posługi w dziele przekazu Ewangelii. Nie bójmy się dokonywać ich przeglądu. Podobnie istnieją normy lub przykazania kościelne, które mogą być bardziej skuteczne w innych epokach, ale które nie mają już tej samej siły wychowawczej jako kanały życia. Święty Tomasz z Akwinu podkreślał, że przykazania przekazane ludowi Bożemu przez Chrystusa i przez apostołów są bardzo nieliczne. Cytując świętego Augustyna, zauważył, że w przykazaniach dodanych później przez Kościół należy przestrzegać umiaru, aby życie wiernych nie stało się zbyt uciążliwe oraz by nie przemienić naszej religii w niewolę, skoro miłosierdzie Boże chciało ją mieć wolną. Ta uwaga, wypowiedziana wiele wieków temu, zachowuje olbrzymią aktualność. Powinna stanowić jedno z kryteriów chwili zastanawiania się nad reformą Kościoła i jego przepowiadania, które pozwoliłyby rzeczywiście dotrzeć do wszystkich. A więc to opamiętanie się, ta zmiana zdania może być rozumiana na różnych poziomach, na pewno moralnym, na pewno poziomie rozeznawania i odkrywania woli Pana Boga, ale także jest jakąś odwagą, by w nowy sposób spojrzeć na to, co jest istotą Ewangelii, a to jest jakimś dodatkiem i jedynie może tę Ewangelię przysłaniać i utrudniać moc tego słowa. Amen. Życzę błogosławionej modlitwy, dobrej niedzieli. Niech Pan Bóg nam błogosławi. Amen.